Łapy do góry! Rzuć broń!
Nie ma szans!
Gleba! Gleba, kurwa. Jaja sobie robisz? Andrzej, co ty odpierdalasz? Nic więcej nie powiesz? W maliny nas wpuściła z tymi Niemcami. Masz coś dzisiaj z uszami? Chyba wyraźnie mówię. Nie miała kompletnie nikogo, kto mógłby jej pomóc po stracie dziecka. A to jest najgorsze w życiu. Ja to wiem. Straciłam dziecko. Chłopca. Piotruś zmarł po czterech godzinach po porodzie. A może to ten koleś podpalił, co? Przez co mała Angelika musiała wyskoczyć z okna z drugiego piętra. Pomożesz i sobie, i jej.
No a potem się zaczęło.
Co się zaczęło?
Zmuszanie do seksu.
Z nim? Czy z kimś innym?